Parę słów.
Daj mi spokój, Bartek.
No dobra, w takim razie parę słów ode mnie.
Witam, witam, połowa stycznia, idziemy na Babią Górę. Śniegu dużo nie ma, temperatura dodatnia, atakujemy we trójkę. Zrobiliśmy sobie mały przystanek. Jest ładnie, ciepło. Krótki rękawik pod spodem. Tutaj teraz tylko kurteczka letnia. Jeszcze powinno półtorej godzinki zejść, zanim trafimy na szczyt.
No i mniej więcej po tych 90 minutach byliśmy już na szczycie. Całą dzisiejszą trasę zaczynaliśmy na przełęczy Krowiarki, skąd szliśmy w kierunku Babiej Góry, dalej przez przełęcz Brona do schroniska, żeby na końcu już spacerkiem kierować się z powrotem do miejsca, gdzie zostawiliśmy auto. Cała trasa według map turystycznych powinna zająć nie dłużej niż 6 godzin i całkowity dystans to niecałe 14 km. Planując tę trasę liczyliśmy na całkiem niezłe warunki, ale jak widać
Trochę wieje. O, jest lipo, nie? Ale kurczę, widoczność jest bardzo średnia. Śnieg zaczyna padać poziomo, więc zaczęła się zabawa. 1700 prawie, zaraz wchodzimy na górę. Góra. Stanowski! Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Przecież tu nikogo nie ma. Już schodzimy z Babiej Góry w kierunku schroniska. Tu już nie wieje, więc można spokojnie sobie spacerować. Chłopaki twardo nie zakładają raków i zjeżdżają. Ślizgają tu ludziom. Pięknie. No ale tak to jest. Ja, elegancja, Francja. Raki są. Może trochę ciężej, ale wygodniej. Zejście do schroniska zostało nam dosłownie parę minut, a moje raki dają, wypożyczone raki dają radę. Gorąco polecam. No widzicie, co się tam z tyłu dzieje.